Łukaszu, tak naprawdę spotykamy się po roku, pandemicznym roku. Powiedz, co w Rafcomie nastąpiło przez ten okres?
No tak, zdecydowanie pandemia dała nam czas na rozwój. Troszeczkę inne spojrzenie na nasz biznes. To, co przez ten rok udało nam się zrobić, to wprowadzić nowe marki do naszej oferty, a także wewnętrznie rozwinąć się. Rozwijamy cały czas dział handlowy pod względem osobowym. Udało nam się również powiększyć naszą powierzchnię magazynową. Także plany na przyszłość są bardzo, bardzo, bardzo pozytywne, bardzo ambitne i wychodzimy, wydaje mi się, zwycięsko z pandemii.
Mhm. A jeżeli chodzi o nowe produkty, ponieważ dużo się u Was dzieje ostatnio. Co ostatnio weszło do Waszego asortymentu?
W ostatnim czasie zaczęliśmy sprzedaż po pierwsze papieru A4. Mamy kilka marek w naszej ofercie. Kolejne marki, które rozwijamy, to po pierwsze marka Logitech, którą również prężnie rozwijamy, a także od niedawna kalkulatory marki Citizen, które dosłownie w ostatnich dniach zaprezentowaliśmy i już cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem.
A jak Wasza marka Prism?
Nasza marka Prism jak najbardziej pozytywnie, pod względem sprzedażowym i ilościowym jest naprawdę rewelacyjnie. Klienci są zadowoleni, klienci wracają do nas. Udało nam się pozyskać nowych, znaczących klientów, co tylko wpłynie z korzyścią na dalszy rozwój marki i na jej rozpoznawalność.
Pracujesz w Rafcomie już ile?
Będzie trzeci rok, też sobie aż się zdziwiłem ostatnio, bo rok pandemii troszeczkę wszystkim nam gdzieś uciekł, ale będzie już to tak naprawdę trzeci rok. Tak?
Jak rozmawiałam parę lat temu, to wysoko się pozycjonowaliście na rynku. A jak ty to oceniasz?
Myślę, że sytuacja jest cały czas dynamiczna, konkurencja nasza nie śpi. Uważam, że jeżeli chodzi o naszą branżę, również jesteśmy w ścisłej czołówce. I patrząc na rozwój naszej firmy, pomysły, które mamy, całą strategię, którą obraliśmy, myślę, że najbliższe miesiące to będzie silny rozwój naszej marki i całej firmy.
Pandemia wzmocniła zainteresowanie jednak internetem. Gdzie można Was znaleźć i wszelkie informacje o tym, co się u Was dzieje?
Wszystkie informacje przede wszystkim możecie znaleźć na naszym Facebooku, który regularnie jest aktualizowany. Mamy naszą stronę www, z której również klienci korzystają. Tam również są wszystkie aktualności dotyczące nie tylko działania firmy, ale tego, co się dzieje w firmie. Nasi klienci B2B mają również swój portal, do którego mogą się zalogować, przez który mogą robić zakupy, a także również czytać wszystkie aktualności.
Dobrze, ale jakbyś tak miał zdefiniować Waszego klienta, kto nim dzisiaj jest?
Przede wszystkim są to firmy, tak, B2B i z tymi klientami w głównej mierze działamy. To są nasi partnerzy biznesowi. Po to też rozszerzamy naszą ofertę, żeby zachęcić coraz większą rzeszę tych partnerów, a także żeby każdy partner mógł kupić jak najszersze spektrum produktów u jednego dostawcy. To zdecydowanie nam pomaga i przywiązuje każdego klienta do nas.